Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest metoda eliminacji Gaussa bez algorytmu. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru i coś do pisania. Moi drodzy, tematem dzisiejszego filmu, żeby to wyjaśnić, chciałabym Wam przedstawić metodę eliminacji Gaussa, redukcję macierzy z wiatrem, że tak się wyrażę. O co chodzi? Ja parę filmików, paręnaście temu przedstawiałam Wam metodę eliminacji Gaussa w pigułce, krok po kroku. Tam naciskałam jakby na to, żeby robić to w pewien sposób. Wielu z Was natomiast, którzy może są bardziej wprawni już w tą metodę, bo używają jej tak długo lub też po prostu bardzo im się ta metoda podoba, pytało, czy mogę robić ją inaczej, czy muszę robić zawsze tym algorytmem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście odpowiedź brzmi nie, bo po pierwsze mogę robić i operacje i na wierszach, i na kolumnach. To nie jest tak, że musimy cały czas robić tylko i wyłącznie operacje na wierszach. Po drugie, z tą jedynką na tej przekątnej to jest trochę kwestia umowna, bo ja zawsze mogę sobie przecież kolumny przestawić. I teraz zacznijmy liczyć, wyjaśni się to na liczeniu. Tak jak mówię, ten przykład jest trochę szalony, bo będziemy go robić w taki no, trochę dziwaczny sposób w porównaniu z tym, co wcześniej. Ale to jest trochę taka metoda dla leniwych i dla tych, co lubią trochę pokombinować. Dobra, i teraz mamy spisaną już w macierz układ równań. Ja już go nie zapisywałam, bo wiadomo, wiemy jak spisać to do tej postaci. Czyli możemy odczytać, że mamy trzy niewiadome, nazwijmy sobie je x, y, z. Polecam to zapisywać, bo jak przestawicie kolumny miejscami, no to może się zdarzyć, że się też tam coś pomyli, dlatego warto pisać, jakie macie niewiadome. No i mamy trzy równania, więc możemy oczekiwać jednego rozwiązania, ale może się coś po drodze wydarzyć. Dobra, o co chodzi mi? My tak zaczynaliśmy wcześniej, żeby tu była jedynka, nie? Okej, no teraz podobnie zaczniemy, ale tak naprawdę już mamy tu jedynkę. No i ktoś powie, przestawmy kolumny. Ja pójdę jeszcze dalej. Ja nie będę przestawiać kolumn, tylko będę sobie tą jedynkę robić tutaj. Będę robiła tą jedynkę w różnych miejscach w wierszu, tak że gdybyśmy przestawili, to powstałaby nam na przekątnej. Zaraz wyjaśnię się, o co chodzi. To będzie bardzo ciekawe, cierpliwie poczekajcie. Jeżeli natomiast macie duże problemy z tą metodą i ona i do tej pory jeszcze Was jakoś tam, nie wiem, tworzy Wam jakieś problemy, niejasności, to nie polecam tego filmu, bo może Wam jeszcze bardziej tutaj zaburzyć. Ok, no dobra, czyli zostawiamy tę jedynkę tutaj tak jak jest. I zrobimy zera tak jak wcześniej robiliśmy, no bo przecież o to chodzi, że robiliśmy te zera kolumnowo. No to tak zróbmy.
Czyli co? Wiersz drugi plus wiersz pierwszy i wiersz trzeci odjąć 5 wierszy pierwszych. Cały czas się sugeruję tu. Ok, no to co? Wiersz pierwszy przepisuję bez zmian. Mówię, jeżeli chcecie, możecie przestawić sobie tą kolumnę i działać tak samo, tylko pamiętajcie, że wtedy przestawiają Wam się też niewiadome. Ok, wiersz drugi plus wiersz pierwszy, czyli tu będzie 3, tu będzie 0, tu będzie 8 i tu będzie 6. I teraz odejmujemy 5 aż, czyli tu mamy 3 odjąć 10, czyli minus 7. Tu mamy 5 odjąć 5, czyli 0. No i mamy minus 8, sobie aż zapiszę, żeby mi nie uciekło, minus 8, minus 15, czyli wychodzi minus 23. I tu mamy 2, odjąć aż 50, czyli minus 48. Wow. No i jak widzimy, robi się bardzo ciekawa sprawa z tym, bo zobaczcie, co się dzieje. Wyzerowałam sobie tutaj tę kolumnę i tak naprawdę ktoś może mi od razu powiedzieć, dobra, dzieją się złe rzeczy, bo mamy tutaj jakby 0 tutaj i mamy jakieś dwie kolumny, no, które nie wyglądają tak samo, a no może się wydarzyć tak, że coś tam złego się będzie w nich działo. I teraz się wstrzymajcie, dlatego że zobaczcie, że wystarczyłoby, żebym ja tę kolumnę przerzuciła tutaj i mielibyśmy taką samą sytuację jak kiedyś. Dlatego jeszcze z wnioskami, jako to, że to układ sprzeczny czy nieoznaczony, się powstrzymajcie na sam koniec, bo tu się jeszcze może coś wydarzyć. No i teraz, moi drodzy, mam jedynkę już tutaj, nie? I ja bym chciała tymi jedynkami iść w dół, czyli stworzyłam sobie jedynkę w pierwszym wierszu, teraz chcę stworzyć w drugim wierszu. I robię sobie, mówię, taką dziwną ideą tej metody, zobaczycie na koniec, że to ma sens. I teraz powiedzmy, że dzielę przez 3, żeby mi tutaj, czyli chcę stworzyć tą jedynkę tutaj, bo jakbym podzieliła przez 8, to bym miała brzydkie ułamki. Ja będę i tak dalej miała ułamki, ale tylko jeden. Więc dzielę wiersz drugi na 3. No i co mi powstaje? No więc tak, wiersz pierwszy przepisuję, mamy 2, 1, 3 i 10. Natomiast tutaj będę miała moją jedynkę wyczekaną, 0. No tu niestety będzie 8 trzecich, no ale tu będzie 2, więc nie jest tak źle. Ok, i teraz mamy tutaj, a pomnóżmy sobie wiersz trzeci razy minus 1, żeby te minusy zlikwidować. Mamy 7, 0, 23 i 48. Jak sami widzicie, możemy robić sobie te operacje tak, a nie podoba mi się ta liczba, a pomnożę coś tam. Dlatego trzeba pewne rzeczy dopasowywać z praktyką tej metody. I teraz zobaczcie, co się stało.
Ja mam jedynkę teraz w drugim wierszu, no i można się domyśleć, że co? Że ja będę robiła 0 tu i tu. Bo ja zera robię sobie kolumnowo, prawda? A jedynki robię sobie wierszowo. Ale nie mogę zrobić jedynki znowu pod spodem, bo to by było bez sensu, bo ja już tu wyzerowałam. Czyli możecie powoli sobie tworzyć jakby, że kurczę, czyli jedynki muszę tworzyć w każdym wierszu w jakichś różnych miejscach, ale ona może być tu, tu, tu. Ona może być tu, tu, tu. Wiecie, o co chodzi? Żeby nie były pod sobą tylko. Ale dalej idea metody Gaussa zostaje, bo ja potem to mogę wszystko po prostu poprzestawiać. Ok. I teraz robimy wiersz pierwszy odjąć dwa wiersze drugie, czyli 2 odjąć 2 i wiersz trzeci odjąć 7 wierszy drugich, czyli tak samo jak robiliśmy wcześniej. 1, 0, 8 trzecich i mamy 2. I tu zostaje tak 2 odjąć 2, czyli 0. Tutaj się nic nie zepsuje i dlatego tu pod spodem dobrze jak są zera, ponieważ jak ja będę operowałam teraz drugim wierszem, to jeżeli tu by była liczba, to ja bym zepsuła tą jedynkę wcześniejszą, a o to mi chodzi, że jeżeli ja uzyskam już raz jedynkę, to ją do końca trzymam jako jedynkę. I wtedy wy wiecie na przykład, że macie jakiś błąd, kiedy zaczynają się wam te jedynki psuć, a już jak zera zaczynają się psuć, to już w ogóle jest nie tak. No i teraz mamy tutaj ułameczek, czyli mamy 3, sobie zapiszę, odjąć dwa wiersze drugie, czyli 2 razy 8 trzecich. Polecam to robić, bo po prostu można się najzwyczajniej w świecie gdzieś w głowie rypnąć. Czyli mamy tak, wspólny mianownik 9 trzecich, tutaj będzie 16 trzecich, czyli ostatecznie mamy minus 7 trzecich. No dobra, jakoś sobie poradzimy. No i tutaj mamy 10, odjąć 4, czyli 6, czyli szóstka znowu nam gdzieś tutaj się pojawiła w kolumnie wyrazów wolnych przypadkowo. I teraz mamy tak, 7 odjąć 7 to jest 0, tutaj się nic nie zmienia i bardzo dobrze. I teraz znowu mamy ułamki, czyli znowu gdzieś tutaj sobie zrobimy operację, tutaj o, zrobimy znowu przegródkę 23, tak, 23 i mamy odjąć 7 razy 8 trzecich. No i tutaj będziemy sobie zrobimy najpierw 56 trzecich, no i mamy 23 odjąć. No i tutaj będzie ile? Jakbyśmy sobie szybciutko porachowali, to będzie na pewno jedna cała, dwie zostaną, 26. 26 na 3 to jest 8 i zostaną 2 trzecie. I możemy sobie szybciutko sprawdzić. Ja wezmę kalkulator, żeby tutaj Wam nie zrobić za dużo błędów, czyli 3 razy 18 to jest 54, dodać 2, 56, czyli poszło nawet ok. Czyli na pewno będzie 1 trzecia do 19 I tu będą 4 całe i 1 trzecia. Ok, uff, udało się. No i teraz mamy 48. Odjąć 7 razy to, czyli 14, czyli 34. No dobra, nie jest tak źle, jakby mogło być. Ok, widzicie, mamy pierwszy krok, drugi krok, trzeci krok, czyli naprawdę nie jest tak źle, jakbyśmy tam zaczęli się rozpędzać z jakimiś innymi sytuacjami, ale faktycznie musimy wiedzieć, o co chodzi i co robimy, bo inaczej możemy się zaplątać i zdenerwować, że po prostu coś nam się zaczyna psuć. No dobra, okej, no to zobaczcie, jak pięknie wygląda pierwsza kolumna, jak pięknie wygląda druga kolumna. I mamy w pierwszym wierszu jedyneczkę i w drugim. No to czas na wiersz trzeci, czyli teraz chcemy jedynkę tutaj. I zobaczcie, tak akurat się ułożyło, że ta jedynka jest na przekątnej. Czyli ja dzielę wiersz trzeci przez 4 całe i jedno, przepraszam, i 1 trzecią. No tak wyszło, taki ułamek. Będziemy zaraz się zastanawiać, co z tym zrobić. Przepiszemy sobie resztę. I mamy 1, 0, tutaj mamy 8 trzecich i mamy 2. I mamy tak, 0, 0, 1. No i tu musimy podzielić sobie gdzieś 34 na, tu jest 12, 13 trzecich, czyli 34 razy 3 trzynaste. No okej, zdarza się, że po prostu tak, czyli mamy tutaj 102 trzynaste. Zobaczymy, czy warto to jakoś ogarnąć. No 7 całych zostawimy jako 102 trzynaste i tak będziemy sobie dalej liczyć. I teraz, moi drodzy, możecie się domyśleć, że chcemy teraz 0 tu i tu, żeby sytuacja była piękna, czyli kurczę, są te ułamki, ale to nic. Czyli mamy tak, wiersz pierwszy dodać, bo wystarczy, że napiszę 7 trzecich wiersza trzeciego. I tu napiszę wiersz drugi, odjąć 8 trzecich wiersza trzeciego i sytuacja się rozwiązuje. Wiersz trzeci mogę sobie przepisać, czyli mam 0, 0, 1, a tu mam 102 trzynaste. I moi drodzy, tu mogę sobie liczyć, to fajnie będzie po prostu mieć jakieś miejsce. Ok. No i tak, tu się nic nie zepsuje, bo jest 0. Tu też się nic nie zepsuje, bo jest 0. No i tutaj jak mam minus 7 trzecich plus 7 trzecich, no to będzie 0. No i tu musimy się troszeczkę pomęczyć, bo będzie 6 dodać 7 trzecich razy ten paskudny <laughs> ułamek, czyli moi drodzy, tutaj troszeczkę poszalałam, jeżeli chodzi o tego typu działania, ale to nic, jeżeli macie kalkulator, możecie sobie spokojnie policzyć, czyli tu będzie 714, no i tu będzie 39. No i może sobie w dowolną stronę możemy zamienić, możemy tutaj zrobić 6 razy 39, to jest 234, dodać 714, no to ostatecznie mamy 948 39.
Zobaczymy tutaj, nie będziemy tego nawet wyłączyć całości, bo to też nie o to chodzi. O, i mamy coś takiego. No i tak naprawdę mamy przepiękny już wiersz, i pierwszy, i trzeci. No i teraz co z tym? Tu się nic nie zepsuje, bo jest 0. Tu się też nic nie zepsuje, bo tu jest 0. No i tu 8 trzecich odjąć 8 trzecich jest 0. No i teraz walczymy tutaj, czyli to będzie 2 odjąć 8 trzecich razy 102 trzynaste. No tu już nie będzie tak straszne, czyli tu mamy 8 razy 102, czyli 816 39. No i tu odejmujemy, czyli sprowadzając do wspólnego mianownika będzie 26 trzynastych, czyli mamy 26 odjąć 816, czyli minus 790 trzydziestych. Ach, mój błąd, mój błąd, mój błąd. Szybciutko poprawiamy, bo tu będzie 39 w mianowniku, a nie 13, przepraszam, czyli 39 razy 2, 78 i dopiero odjąć 816, czyli minus 738 39. Ok. Jakoś wybrnęliśmy, jakoś policzyliśmy tutaj sobie z działaniami pomocniczymi i uniknęliśmy zamiany miejscami kolumn, żeby potem pamiętać lub też nie pamiętać, jak to po prostu zrobić. Ok. Co teraz? No teraz trzeba odczytać odpowiedzi. Ktoś powie, jak ja mam to zrobić? Pomieszało mi się wszystko, dlatego zapiszę sobie jeszcze raz x, y, z. Ale tak naprawdę, tak jak mówiłam, nie mam problemu, żeby przestawić kolumny miejscami i stworzyć te jedynki na przekątnej. Wystarczyłoby zamienić pierwszą kolumnę miejscami z drugą. No i oczywiście wtedy y z x też by się zamienił. No dobra, ale tak też da się odczytać. Dla tych, którzy lubią liczyć z wiatrem, że tak się wyrażę, i po prostu brać to, co jest, spróbujmy. I teraz tak, patrząc na wiersz, odczytuję tą niewiadomą, przy której jest jedynka, czyli tu jest jedynka, czyli to jest y. I nasz y jest równy 948 39. Jedynka teraz w drugim wierszu jest tu, czyli nasz x jest równy minus 738 39. Przepiękne wyniki wyszły. I tu mamy z jest równy 102 trzynaste. I mamy naszą odpowiedź. I faktycznie układ jest układem o jednej odpowiedzi. Policzyliśmy go troszeczkę dziwacznie, ale mam nadzieję, że dla tych, którzy szukali jakiejś odpowiedzi na ciekawe rozwiązania tą metodą, no jakoś tutaj sobie, że tak się wyrażę, zaspokoili ciekawość. Czyli jeżeli chcecie liczyć to tak jak macie, bez przestawiania, bez niczego, po prostu bierzecie to, co jest i próbujecie jakoś tam zakombinować, to pamiętajcie, możecie tworzyć jedynki w wierszach.
I wtedy one nie mogą być pod sobą i robicie podobnie sobie wtedy na przykład tutaj jedynkę i robicie sobie, no mogliśmy nawet od razu zacząć od tej jedynki, nie byłoby problemu i stworzyć zera w kolumnowo. Możecie też sobie tworzyć zera wierszowo. Wszystko doprowadzi Was jakby do jednej odpowiedzi, byleby wiedzieć, co po prostu robicie. Jeżeli Wam sprawia trudność brak algorytmu, to się trzymajcie niego. Tutaj nic nie jest narzucone, grunt, żeby po prostu dojść do jakiejś odpowiedzi. Ja zapraszam Was, niedługo będzie maraton z Gaussem, czyli będziemy rozwiązywać sporą ilość układów równań różnego typu, oczywiście liniowych, tą metodą, żeby po prostu, żebyście mieli okazję poćwiczyć z nami to liczenie. No i cóż, jeżeli macie jakieś problemy, pytania, zapraszam na korepetycje online, szczegóły na maila. Mail tutaj jest widoczny cały czas w rogu. Zachęcam do polubienia filmu, subskrypcji kanału, do wsparcia, szczegóły w opisie i słyszymy się w następnym filmie.